Cześć, tutaj Daria Holik. Odpowiem Wam na trzy pytania związane z moją pracą. Jestem kierownikiem biura Nowak Estate i zajmuję się organizacją pracy biura oraz pierwszym kontaktem z klientami. Także jeżeli klient przychodzi, to w pierwszej kolejności dostaje ode mnie kawę. <laughs> Oprócz tego ujarzmiam naszych agentów i w dużej mierze zajmuję się również administrowaniem mieszkaniami. W tym momencie w administrowaniu mamy 22 mieszkania i ich liczba cały czas rośnie. Administrowanie polega na tym, że odciążam właścicieli z pracy, która związana jest z wynajmem ich mieszkania i kontaktem z najemcą w czasie trwania najmu. W swojej pracy najbardziej lubię relacje, rozmowy, kontakt z ludźmi, zaufanie, którym darzą mnie właściciele mieszkań, to, że każdy dzień jest inny i tak naprawdę idąc do pracy nie wiem, co się wydarzy, nie mogę sobie zaplanować, jak będzie wyglądał mój dzień i to jest fajne. Klienci najbardziej cenią mnie za profesjonalizm, rzetelność, sumienność, dokładność, terminowość, bo to są tak naprawdę takie cechy, które są najważniejsze w mojej pracy. A tak naprawdę to, co cenią we mnie klienci, to już należałoby spytać klientów. <laughs> Dzień dobry, witam serdecznie w naszym programie. Już kręcisz?